W piętrzących się nad brzegiem Warty blokach mieszkalnych Gorzowa Wielkopolskiego zimowym popołudniem rozegrał się dramat. Skrywający ciemne tajemnice mężczyzna, obywatel Ukrainy, padł ofiarą siatki sprawiedliwości rzuconej przez prawo. Jego aresztowanie było kulminacyjnym momentem trwającej od miesięcy operacji mającej na celu przerwanie nielegalnego przepływu ludzi przez granice naszego kraju. Straż Graniczna, wnikliwa i nieustępliwa w swoim śledztwie, wykazała, że podejrzany uczestniczył w procederze przemytu migrantów, działając jako pomocnik w organizacji nielegalnych przekroczeń granicy państwowej od strony Białorusi do Polski. Przenikliwe spojrzenie funkcjonariuszy ujawniło prawdę, mężczyzna wielokrotnie łamał suwerenność naszych rubieży, lekceważąc prawa narodowe i międzynarodowe. Od października poprzedniego roku zanurzył się w cieniu podziemia, unikając wymiaru sprawiedliwości po tym, jak komendant placówki Straży Granicznej w Dubiczach Cerkiewnych wydał decyzję zmuszającą go do opuszczenia Polski i powrotu do ojczystej Ukrainy. Losy mężczyzny splatały się z losem niewielkiego mieszkania na przedmieściach miasta. To właśnie tam, podczas starannie zaplanowanej i precyzyjnie wykonanej operacji przeszukiwania lokalu zajmowanego przez podejrzanego, oko prawa dostrzegło to, co miało pozostać ukryte, substancje zabronione. Zwinne palce funkcjonariuszy otworzyły drzwi do zakazanego świata. Używając specjalistycznego testera szybko potwierdzili swoje przypuszczenia, koka lub jej pochodne kryły się w prochach i woreczkach znalezionych w tym prowizorycznym laboratorium zbrodni. Znalezisko składające się z siedmiu gramów dziewięćdziesiąt sześć setnych narkotyku mogło być początkiem końca dla wielu ludzkich tragedii. Dalsze poszukiwania ujawniły pięćdziesiąt jeden woreczków strunowych o łącznej masie pięćdziesiąt gramów sześćdziesiąt trzy setne oraz mniejsze ilości marihuany i suszu grzybowego. Tabletki znalezione podczas rewizji dopełniły obrazu przestępczej działalności mężczyzny i pozwoliły oszacować wartość całkowitą narkotyków na kwotę zbliżoną do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Kodeks karny jest bezlitosny dla takich jak on, grozi mu kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy nawet do ośmiu lat za te czyny. A jednak prawo wykazuje również dążenie do sprawiedliwości poprzez środki ostrożności. Sąd rejonowy zadecydował o umieszczeniu podejrzanego za kratami na dwa pełne miesiące jako środek zapobiegawczy przed dalszymi możliwymi aktami złamania prawa. Jest to czas na refleksję oraz początek drogi ku odpowiedzialności za własne czyny.